Lubię mówić, że w życiu nie tylko liczą się pieniądze, również akcje, obligacje, złoto, nieruchomości. W związku z tym chciałem wam pokazać, jak to się zaczęło.
Zamknąłem oczy, otworzyłem je znów i zobaczyłem przed sobą wielki, niesamowity bezkres. Rosję. Postanowiłem, że jeżeli Rosja jest moją pasją i nie mam już wyboru, żeby od niej odejść, postanowiłem, że zgłębię ją do cna, do samego końca.
Ludzie uczą się przez inspirację albo przez desperację. Ja, dinozaur, uczyłam się przez desperację, bez sensu. Ja myślę, że Państwo jesteście dużo mądrzejsi, bo przybyliście tutaj na ten cały dzień, żeby uczyć się przez inspirację. Z tego grobu nad ranem, no niby to samo ciało, bo ciągle ja, Ewa, wyszłam, ale wolna Ewa.
Hydra to jest system i ten młody człowiek, który nie da się poddać tresurze, tak, zrobi coś innego, coś niekiedy zupełnie odwrotnego, przeciwko wszystkim, coś oryginalnego. Ten młody ma szansę pokonać centaury. Czyli jeżeli macie do wyboru wybrać sobie 10 rzeczy, które lubicie robić i wybrać z tych 10 rzeczy to, co może dać wam jakieś dochody, zróbcie na odwrót. Zróbcie sobie listę 10 rzeczy, na czym możecie zarobić i z tego wybierzcie to, co najbardziej lubicie.
Państwo doskonale wiedzą, jako ludzie świetle, inteligentni, z mediami zaznajomieni, że media już tak naprawdę o niczym nie informują, że jeżeli ktoś myśli, że media pokazują obiektywną rzeczywistość, mówią o tym, jak jest, to to jest nieprawda, to to jest jedno z największych kłamstw ostatnich czasów. Media pokazują jakiś tam subiektywizowany wycinek owej rzeczywistości. W związku z tym, mówiąc krótko, media tańczą tak, jak im kasa zagra. A kasa gra do orkiestry pod tytułem ruch, pod tytułem oglądalność, pod tytułem klikalność. Najsilniejszym driverem, najsilniejszym nośnikiem informacji są emocje. Sucha informacja podana bez emocjonalnego sosu nie dociera, nie trafia. Żeby ją sprzedać, trzeba ją w emocje zapakować.
Jeżeli sobie zwizualizujesz przyszły sukces, to on ci się spełni. To jest zasada psychomotoryki. W końcu XVIII wieku już ludzie wiedzieli, że jeżeli myślisz o czymś w kontekście pozytywnym, wizualizacyjnym, kiedy coś widzisz, słyszysz, czujesz, czyli taka pełna wizualizacja, to wtedy dzięki temu odniesiesz sukces, bo ten sukces będziesz coraz bardziej widział bliżej siebie. Adrenalina wytwarza się i serotoniny, dopamina wytwarza się dopiero wtedy, kiedy my zaczniemy biegać. Od ubierania butów się nie wytwarza. Ale co się dzieje w naszym mózgu? Już sam fakt ubierania butów to powoduje.
W życiu można mieć pieniądze, można mieć marzenia, szczęście pod jednym warunkiem. Nie można się od nich uzależnić. Marzenia, od których też jesteśmy uzależnieni, według mnie prowadzą nas w złą stronę. Że na wszystko w życiu jest czas i miejsce. Jak się pewne rzeczy nie dzieją, to być może właśnie mają się nie dziać, ale jak pojawiają się, to trzeba z nich korzystać. Rzeczywiście wszystko możemy robić w każdym wieku, bo życie rozumiemy wstecz, a przeżywamy w przód. Kończymy 21 lat i ja uważam, że 21-letni człowiek powinien opuścić dom, powinien się wyprowadzić. Powinno być rytualne wywalanie dzieci z domu. Czyli orkiestra, wódka, dziecko z walizką gdzieś idzie. Nikt nie wie gdzie, ale idzie. To jest największa tajemnica, której odkrycie pozwala budować szczęśliwe związki, że mężczyzną zarządza się przez cele. Jemu trzeba powiedzieć, co jest do zrobienia i kiedy.